Cześć, dzień dobry, witam Was kochani w kolejnym filmie. Dzisiaj jestem bez makijażu, a to oznacza tylko jedno, że będziemy coś testować i jest to nowość, czyli podkład z Oriflame TheONEEverlastingSync. Tak wygląda buteleczka w ten sposób. Ja mam go w odcieniu Marble Natural. Dobrałam go sobie sama, w sumie zamówiłam nawet dwa odcienie, ale ten myślę, że będzie lepszy, tamten drugi wpadł bardziej w żółty. Więc co, na sam początek zobaczmy sobie, co w ogóle pisze o tym podkładzie producent. Mam stronę już Oriflame. Jest też bardzo dużo kolorów do wyboru, zobaczcie. Tutaj jest bardzo duża gama kolorystyczna. No ale przechodzimy do meritum, czyli co pisze producent. Jest to inteligentny podkład z unikalną technologią Skin Reboost, dzięki której podkład nieustannie dostosowuje się do warunków zewnętrznych, zapewniając skórze równowagę, nawilżenie i świeży wygląd. Udowodniona klinicznie trwałość do 30 godzin. Półmatowe wykończenie, SPF 30, ochrona UVA, odporny na pot, zmiany odcienia i ścieranie, wodoodporny. Ten podkład obecnie kosztuje 30 zł. Jest tutaj napisane, że taka cena regularna to 50 zł. Na moment wprowadzenia go jest cena promocyjna na 30. Może Wam o tak zbliżę. Więc co, na twarzy mam już standardowo nałożoną bazę pod makijaż i jest to Bielenda, baza nawilżająca, która też ma efekt wyrównania kolorytu, czyli ta baza. I będę nakładać podkład gąbeczką. Używam Glam Sponge z Glam Shopu, jest to taka bardzo mięciutka gąbka, czyli standardowo to, co używam na co dzień, niczego innego nowego testować nie zamierzam, ponieważ no dzisiaj testujemy podkład, więc skupimy się tylko i wyłącznie na tym. Ok, założyłam już sobie opaskę, żeby nic mi tutaj nie wchodziło i ten podkład nałożę może sobie najpierw na jedną połowę twarzy, żebyście zobaczyli też, jak on kryje. Tu poniżej mam lusterko, więc też jest naprzeciwka, więc pozwolicie, że tutaj będę się patrzeć trochę w dół. Ale dobra, nakładam najpierw na pół twarzy. Nie wiem za bardzo, ile mam tego wziąć. Dobra, wezmę takie trzy kropki. Gąbeczka i jedziemy.
Ok, podkład nałożony na połowę. Może to Was się tak zbliżę. Niby jakieś wyrównanie kolorytu jest, z tego co ja widzę. Nie wiem, jak będzie to w podglądzie widać i w aparacie. Kolor myślę, że jest idealny, wpasował się tutaj ładnie, ale nie zakrył mi wszystkiego. Tutaj mi prześwitują czerwone plamy. Pieprzyk, no to wiadomo, piegi wszystkie mi tu prześwitują, tu krostki. Dobra, nakładam na drugą połowę twarzy. Ok, podkład nałożony. Nie nakładałam go na powieki, bo zazwyczaj tam tylko nakładam korektor. No ale zobaczmy może, jak ten podkład się prezentuje z bliska. Wezmę lusterko. Ogólnie ma bardzo też mocny zapach ten podkład. W pierwszym zetknięciu to tak, no, mocno było go czuć, ale idzie się przyzwyczaić. Po drugiej warstwie jakieś to krycie jest, nie jest pełne. Mam wrażenie, że ten podkład wsiąka w skórę i zaczyna po chwili prześwitywać. I też odczuwam takie lekkie pieczenie, mrowienie. Myślałam, że to może jakaś reakcja alergiczna, ale zaczyna to przechodzić po chwili. Dziwne uczucie trochę. No ale co, jeśli chodzi na czole, bardzo ładnie ten podkład wygląda. Na policzkach również. W okolicy nosa zaczyna się zbierać. I na brodzie mam wrażenie, że mi się osadził trochę na włoskach. To jest to widoczne.
No ale ogólnie nie jest źle, ładnie się wpasował. Przede wszystkim w skórę, idealny kolor, myślę, że to będzie. Sobie wytrę rękę. I dobra, ja zrobię wtedy resztę makijażu już poza kamerą i wrócę do Was z gotowym makijażem. Ok, kochani, wracam już ze skończonym makijażem. Może się do Was też trochę przybliżę. Możecie zobaczyć, jak to wygląda. Dobra, więc tak, powiem Wam pokrótce, co nałożyłam. Czyli tak, korektor pod oczy z Sephory, numer 13, Porcelain Rose. Puder pod oczy Sephora, puder na całą twarz Ecocera, na całą twarz Ecocera. Jeśli chodzi o kontur, paletka z Hean ze współpracą Natalie Beauty. Powiem Wam, że jeśli chodzi o bronzery, naprawdę bardzo ładne, ale bardzo delikatna paleta. Na wyjazdy na pewno nie można jej zabrać, ona leży sobie na toaletce, na wierzchu, żeby jej nie ruszać nigdzie, a i tak się ciągle sypie, jeden rozświetlacz ciągle mi się rozpada, co chwilę muszę go naprawiać, ale nie o tym film, to zupełnie co innego. Brwi, pomada z Elfa, oczy, tusz Golden Rose Nude Look, rozświetlacz. Jest to Glam Shop z współpracą z Martą, jest to Turbo Highlight. Dobra, to chyba Wam mówi wszystko. Na ustach błyszczyk z Golden Rose Nude Look. Więc to mam na sobie. Jeśli chodzi o ten podkład, może wezmę lusterko, sprawdzimy też z bliska, jak po przypudrowaniu on wygląda na policzkach. Bardzo ładnie wpasował się w skórę, aczkolwiek tutaj w tych okolicach mam wrażenie, że znowu mi się zjadł, mimo że nałożyłam jeszcze korektor. Na czole osadził mi się na włoskach, to na pewno. I prześwituje moja skóra, to jest taka trochę czerwona. I na włoskach jest tylko podkład, na brodzie tak samo i wokół ust tutaj dzieje się to samo. Nie wiem, czy wy to w ogóle zobaczycie, was przybliżę.
Widzicie? Tu wszystko prześwituje. Tutaj też. I tu mam takie ciemniejsze. Tu jaśniej, jakby go nie było. O. Na brodzie dzieje się to samo. I na czole też. Więc jakiejś wspaniałej rewelacji na ten moment nie ma. Zobaczymy, jak będzie się trzymał przez cały dzień ten podkład. A więc odezwę się do Was później. A teraz mamy godzinę 12:39. Dobra, to ja zmykam. Dzisiaj będę też dużo poza domem, więc odezwę się później. Witajcie kochani z powrotem. Mamy godzinę 23. Czyli podkład mam na sobie już około 10 godzin. No, ponad nawet. I tak, zobaczcie, jak on może wygląda z bliska. Na nosie się praktycznie cały starł, nic tu nie ma. Też sobie wezmę lusterko. Pod oczami delikatnie może wszedł zmarszczki, ale to tak naprawdę delikatnie, czyli to jest w miarę ok. Ale tu skrzydełka, zobaczcie, jak się zebrał. Tutaj też się coś dziwnego dzieje. Tu, o, tu w tym miejscu. Na brodzie się zaważył. No, bardzo. I na czole również. Nie wiem, czy to do końca zobaczycie, ale jest zważony, osadzony na włoskach. No, nie wygląda zbyt estetycznie. Na policzkach jest ok, tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń. Więc to nie wiem, czy to wina mojej przesuszonej skóry, ale podkład miał nawilżać i miał się utrzymywać do 30 godzin. No nie wiem, kto tyle godzin trzyma podkład na skórze, ale no nawet około 10 nie wytrzymał, więc co dopiero 30. No cóż, no mam mieszane uczucia, jeśli chodzi o ten podkład. Co ja mam o nim powiedzieć w sumie? Jest taki ok. No, szału nie ma.
Na jakiś czas do noszenia ok, ale to na pewno nie będzie podkład, który będziecie mogli nosić cały dzień albo na jakieś ważne wyjście. No bo widzicie, co się dzieje, tak? Na imprezę na pewno też się nie nada. Czy właśnie tak jak wychodzicie wcześnie rano, wracacie późno, całego dnia również nie wytrzyma. Jeśli chodzi o jakieś takie krótsze okresy czasu, no to ok, bo ładnie wyglądał jednak na skórze. Za 30 zł myślę, że można kupić podkład, który lepiej będzie wyglądał po tym samym czasie, ale jest ok. Więc no, decyzję pozostawiam już Wam. Przynajmniej tak, kolor bardzo ładnie się dopasował, idealny odcień. Tak, za tą cenę można kupić lepszy podkład, dużo trwalszy, ale jeszcze nie trafiłam na taki idealny odcień, jak to jest w tym przypadku. Mam wrażenie, że mnie trochę prześwietla, więc nie wiem, czy dobrze zobaczycie też, jak to wygląda z bliska. To czoło wygląda w sumie chyba najgorzej i nos. Dobra. Dobra, więc może dla idealnie dobranego odcieniu, tak na pół dnia, jak na przykład do pracy idę, no to 8 godzin może przetrwa, zobaczymy. Ale jeśli chodzi o taki pełen cały dzień, tak jak dzisiaj byłam poza domem, na uczelni, padał też deszcz, musiałam kawałek przejść na uczelni jednak z parkingu, no to ten podkład tego nie wytrzymał. I to by było w sumie na tyle. Czy Wam się to spodoba, ten podkład? No to w sumie możecie sami przetestować, zobaczycie, czy do Waszego typu cery się sprawdzi. U mnie akurat tak niekoniecznie, właśnie ta strefa T wygląda tragicznie. Ale na pewno jeszcze go będę używać, trochę go przetestuję. No i co, bardzo dziękuję Wam za oglądanie, za poświęcony czas. Pamiętajcie pozostawić po sobie jakiś ślad i do następnego. Pa!